Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Zagrała w Galeriankach. Tak dziś wygląda. Rola Mileny w Galeriankach przyniosła jej wielką popularność. Dagmara Krasowska w roku premiery, dwa tysiące dziewiątym, miała zaledwie osiemnaście lat. Jej kole kreska Anki z planu zrobiłby karierę, ale ona wybrała inny drog. Coś stało z T M bot, obiecujce aktorg. Film Katarzyny Rozbaniec Galerianki chomiap swój premier dziewięć lat temu, to do dziś jest C Z sto przywoływany przez krytyków. Produkcja opowiada historię dziewczyn, które wolny czas spędzają w galeriach handlowych. Tam poznają kreska czyzn, którzy w zamian za seks kupują im prezenty. Młode aktorki, które zagrały w filmie, zyskały spor popularno. Anna Karczmarczyk i Dominika Gwites znane w show biznesie. Natomiast Dagmara Krasowska, która wcieliła się w rolę Mileny, zrezygnowała z kariery aktorskiej. Jak donosi Pudelek, Krasowska ma teraz dwadzieścia siedem lat, a po filmie Galerianki pojawi się jeszcze na planie serialu Ojciec Mateusz. Jednak aktorstwo nie okazało się jej przeznaczeniem. Utalentowana aktorka studiowała socjologii, została te kreska kierownikiem planu filmowego. S C po Z D J ciach, które publikuje na swoim koncie instagramowym, Dagmara pasjonuje się tak kreska e podru kreska ami. Kinga Rusin musiała odwrócić się od przyjaciółki.